Ten, który to miejsce ogrodził, właściciel. Co powiedział? Widział go pan?
To jest mini festiwal Zujew Fest, jest poświęcony twórczości rosyjskiego dramaturga Władimira Zujewa. Władimir jest uczniem najwybitniejszego dramaturga rosyjskiego Nikolaja Kolady. Szczęśliwie złożyło, że kiedyś się poznaliśmy i w tym momencie w repertuarze teatru są trzy sztuki Władimira. To jest Ogrodzenie, to jest Publiczność, która miała przedwczoraj premierę i jest jeszcze Czkawka, najdłużej grany spektakl. I one wszystkie dotykają tego problemu, nie tylko podziałów, dotykają problemu tego, co jest w nas w środku.
Spektakl jest bardzo na czasie. Jest trochę polityczny też, o tym, co się po prostu dzieje tak naprawdę w każdym kraju, w każdym miejscu na ziemi. Jest to po prostu o tym, że powstaje ogrodzenie i dzieli miejsce, kraj, miasto. To bardzo zależy po prostu od interpretacji widza. Zagraliśmy już ten spektakl i widownia naprawdę bardzo różnie odpowiadała. Jakiś czas temu graliśmy w Ełku i była kobieta, która się popłakała po prostu. Powiedziała, że bardzo dziękuję nam, aktorom, za to, że jakby poruszyliśmy ten temat, prawda? Za to, że co się tak naprawdę z nami dzieje, jeżeli zostajemy po prostu podzieleni. I ludzie o tym nie myślą. I ten spektakl pokazuje to i wytyka tak naprawdę błędy i pokazuje, w jakim jesteśmy stanie, jeżeli jesteśmy podzieleni. Dzieci nie ponoszą odpowiedzialności za własne życie, bo po co? Wiedzą, że są dorośli i oni wszystko naprawią. Chcę, nie chcę, kocham, nie kocham, rozumiem, nie rozumiem. Moja postać, którą gram, jest to taki trochę hipster, trochę ktoś, kto... Młody chłopak, który jest na czasie bardzo i który jeździ na hulajnodze, ma taką torbę boczną, jest totalnie wyluzowanym gościem, bardzo pewnym siebie, który po prostu zmierza się z tym, że powstaje ogrodzenie i nie może przyjechać do domu.
Dla mnie osobiście Ogrodzenie jest to spektakl o dzisiejszym świecie, o tym, że bardzo łatwo jest podzielić ludzi, wystarczy znaleźć sobie wroga, wystarczy rozstawić taśmy i okazuje się, że nagle się dzielimy na dwie strony, na my i oni. I troszeczkę tak mam wrażenie, że nie tylko w dzisiejszej Polsce doświadczamy tego zjawiska, ale również na całym świecie, że się mocno dzielimy. I jest to właśnie spektakl o podziałach, niezależnie od tego, czy to są podziały w rodzinie, czy to są podziały polityczne, czy to są podziały społeczne.
To ogrodzenie podzieliło nas, ktoś nas podzielił, a może sami się podzieliliśmy. Spektakl opowiada tak naprawdę o tym, co się dzieje na całym świecie. Te podziały tak naprawdę możemy mówić, że to politycy zrobili, że może wywołują te podziały religie, a tak naprawdę dzielimy się sami. Dzielimy się sami, jesteśmy agresywni wobec tych, którzy mają inne poglądy, nienawidzimy ludzi, nauczyliśmy, nie wiadomo skąd te pokłady nienawiści się w nas wzięły. Jesteśmy trochę ułomni oczywiście, nie jesteśmy istotami doskonałymi i zazwyczaj stajemy jednak po przeciwnej stronie.
Kochana, moja kochana żona,
Kochana, moja kochana żono,
znajdziesz we mnie ukochanego i przyjaciela.
znajdziesz we mnie ukochanego i przyjaciela.